Bohaterem dzisiejszego odcinka będzie kalarepa. Zrobię surówkę z kalarepy. Fajna, kolorowa, smaczna i naprawdę bardzo zdrowa suróweczka do obiadu, do grilla. Zapraszam, zobacz, jak ja to robię. Do surówki będę potrzebował takie warzywa. Kalarepę, rzodkiewkę, marchewkę, ogórek i to wszystko. Majonez, jogurt naturalny, pieprz, sól i chyba to wszystko. Warzywa wcześniej przygotowałem, umyłem, co trzeba to obrałem i teraz będę tarł na grubych oczkach na tarce. Teraz będę tarł marchewkę, ale marchewkę będę tarł na tych drobniejszych oczkach.
No bo marchewka jest taka twardsza, nie? To będzie smaczniej.
Tak, i po prostu no, nie każdy może, nie każdy żołądek przyjmuje marchewkę tak grubo startą. Teraz rzodkiewkę i rzodkiewkę z powrotem na tych dużych oczkach co kalarepę. Trzeba uważać na palce przy rzodkiewce, bo można dodać składnik naturalny, trochę skóry. I teraz ogórek ze skórą i też będę tarł na tych dużych oczkach. Tylko marchewka na mniejszych.
Ze skórą, bo mamy te takie mini ogórki, więc one są miękkie.
Tak, to są te mini ogórki, więc one są delikatniejsze.
Ale każdy z Was niech zdecyduje, czy chce ze skórką, czy chce bez skórki, czy częściowo ze skórką.
Dam dwa ogórki. Ja daję pół łyżeczki pieprzu mielonego. Pół łyżeczki, o może tej. Pół łyżeczki soli, ale to już każdy musi samemu do smaku. Ja myślę, że tak wystarczy. Tu mam 3 łyżeczki jogurtu naturalnego. 3 łyżeczki majonezu. I wszystko teraz dokładnie mieszam. Zobaczcie, jaka ładna, kolorowa ta surówka wychodzi. A kalarepa jest naprawdę takim warzywem trochę niedocenianym, a jest naprawdę bardzo smaczna i ma bardzo fajne właściwości prozdrowotne.
A teraz sprawdźmy, jak to smakuje. Idealna.
U nas w domu nie robiło się z kalarepy surówek, a u was?
Nie, kalarepa jest bardzo taka niedoceniana, ale naprawdę jest świetne warzywko i ta surówka jest naprawdę idealna. I do grilla, do obiadu, do wszystkiego pasuje. W dzisiejszym odcinku to wszystko z naszej strony. Wielkie dzięki za oglądanie, gorąco polecam ten przepis. Jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś naszego kanału, to polecam, będziesz na bieżąco z każdą naszą kolejną propozycją, a na naszym kanale naprawdę dzieje się bardzo dużo. Także cześć, do zobaczenia w kolejnym odcinku.